Cześć Wam wszystkim! Nie było mnie tutaj na kanale miesiąc i uznałam, że pora coś nagrać. W dzisiejszym filmiku będę poruszać temat początku macierzyństwa. Ten pomysł został mi nasunięty, jak nagrywałam filmik po porodzie o porodach, ale postanowiłam, że odczekam trochę czasu, aby mieć co opowiadać, opowiadać, jak wygląda to wszystko. W dzisiejszym filmie poruszę temat dwóch problemów, które na początku się pojawiły. Później opowiem Wam, jak wygląda aktualnie mój dzień. Ostatnia sprawa, o której będę tutaj mówić, to moja rana po cesarce. Zacznijmy więc od początku. Początek to był wielki, wielki chaos i wielka, wielka niewiadoma do niektórych rzeczy, do niektórych spraw, ponieważ nigdy nie miałam dziecka wcześniej, byłam opiekunką, ale to wszystko inaczej wyglądało, bo opiekowałam się zwykle starszymi troszkę dziećmi, więc nie wiedziałam wielu rzeczy. Pierwszą z nich było karmienie, ponieważ są różne szkoły karmienia dziecka. Tu się wydaje, że jest takie łatwe, bo masz mleko modyfikowane, wiesz, ile miarek dać i ile zalać, ile tam dać wody, ale nie wiesz, co ile dawać. I są tutaj dwie szkoły, żeby dawać dziecku na żądanie, czyli jak zawoła, to lecieć z butlą, jak zacznie płakać, a druga co trzy godziny. Ja nie byłam przekonana do żadnej i kiedy kupiliśmy mleko, które jemu oczywiście przypasowało, to z tyłu była taka ramka i na niej napisane było, ile powinno jeść dziecko w danym miesiącu, ile mililitrów, ile miarek i tak dalej, i tak dalej, i ile dawek przede wszystkim. No i ja sobie stwierdziłam, że skoro na przykład jak idziemy do sklepu i kupujemy zupę w torebce albo kisiel w torebce, to z tyłu jest napisane, jak mamy to zrobić i zawsze wtedy wychodzi, jak zrobimy tak, jak jest napisane na opakowaniu, no to tutaj musi być też dobrze napisane to i wyliczone, ile tam dziecko powinno jeść w danym miesiącu. No i wyliczyłam sobie po tych dawkach tam podanych, że mój synek powinien jeść co cztery godziny. Zostałam kilka razy skrytykowana za ten y, sposób, ale y, stwierdziłam, że to chyba jest najbardziej prawidłowe takie karmienie. No i y, zaczęłam dawać mu co cztery godziny. I tak dałam mu jeść, on się za jakiś czas budził i zaczynał być marudny, zaczynał płakać, coraz bardziej płakać, a ja czekałam do tych czterech godzin, żeby mu dać znowu. I tak w kółko. Najgorzej było w nocy i na wieczór. Na wieczór, ponieważ płakał tak, jakby go obdzierali ze skóry. My nie wiedzieliśmy, co zrobić, był najedzony, pampers zmieniony, a mimo tego płakał, płakał, płakał. Yy, ręce nam już opadały, nie wiedzieliśmy, nie wiedzieliśmy już, w czym jest problem.
E, w nocy było jeszcze gorzej, bo mój mąż nie jest w stanie wstawać do synka, tylko ja jestem w stanie, e, bo on ma zbyt mocny sen. No i w nocy była tragedia, ponieważ jak on się obudził na godzinę czy półtorej przed jedzeniem, to ja musiałam z nim siedzieć i czekać do tej godziny, żeby mu dać. No i tak w sumie kończyło się to tym, że ciągle był płacz i no już było to nie do wytrzymania i uznałam, że to faktycznie chyba nie jest dobry pomysł, może faktycznie nie ma co się opierać na tych tabelkach z opakowania i, yy, i powinnam e, spróbować e, dawać mu co trzy godziny, tak miałam w zaleceniach od położnej ze szpitala. No i zaczęłam mu dawać co trzy godziny, ale to też niewiele pomogło. I w końcu y, moja znajoma przyszła mnie odwiedzić i stwierdziła, że ona swoje dzieci karmiła tak jak zawołały, na żądanie i żebym ja też tak spróbowała. No i zaczęłam tak robić i zaczął być spokój. Ale mój synek jadł co dwie godziny, więc w nocy wyglądało to tak, że ja mu dałam jeść i e, zanim go uśpiłam, położyłam się spać i zaraz musiałam znowu wstawać, więc no nieciekawie. Ehm, trafiliśmy do lekarki, ponieważ nie było lekarza, który nas prowadzi, mnie i syna. Akurat wtedy wzdęcie i e, nie wiedziałam, co zrobić. E, był też katar i e, ona powiedziała, że bardzo dobrze, że karmimy na żądanie i że nawet jakby chciał co godzinę jeść, to trzeba mu tak dawać. E, no i później w szóstym tygodniu, jak były pierwsze szczepienia, no to poszliśmy do naszego lekarza, do którego mam stuprocentowe zaufanie, bo uważam, że to jest bardzo dobry lekarz. I on powiedział, że co dwie godziny to jest za częste karmienie i że powinnam wydłużyć ten czas od dwóch i pół godziny do trzech godzin. E, wydawało mi się to w ogóle niemożliwe do zrobienia, ale okazało się, że wcale nie było tak trudno. E, przyjechaliśmy i mały jadł spokojnie co dwie i pół godziny, co trzy godziny. Aktualnie potrafi wytrzymać nawet pięć i pół godziny bez jedzenia w nocy, więc no jest y, progres, jeżeli o to chodzi, ale na początku tak nie było. E, druga rzecz, że ominęły nas całkowicie kolki, więc no totalne szczęście, bo słyszałam, że te kolki to są straszne. I tutaj przypuszczam, że z dwóch powodów. Pierwszy był taki, że dostał krople Esputicon, które fajnie wyregulowały to wszystko, że nie miał wzdęć, w ogóle nic. A drugie, że dzięki temu, że były te godziny od dwóch i pół godzin do trzech godzin i dzięki temu, że młody pokazał, że o godzinie jedenastej, dziewiętnastej trzydzieści idzie iść spać, to Ustaliłam tak godziny, że w konkretnych godzinach jadł. I tak jest to teraz. E, że na przykład e, zje o dwunastej, o trzeciej, o szóstej, później ósma trzydzieści, jedenasta e, idzie spać, e, czternasta e, już jest wybudzony, siedemnasta, dziewiętnasta trzydzieści idzie spać i tak to wygląda. E, I dzięki temu, że mam ustalone godziny, to e, nie był głodny, bo żołądek już przyzwyczajony, że w tych i w tych godzinach je. E, nie wiem, czy u wszystkich dzieci się takie coś by sprawdziło. U nas się sprawdziło, nie było kolek, skończyły się wzdęcia, w ogóle jak ręką odjął. Jednak był drugi problem. Nigdy nie ukrywałam, że miałam problemy ze snem, bo miałam i to spore, jeszcze przed ciążą. Brałam różne tabletki, które były mocne, ponieważ zwykłe ziołowe na mnie nie działały, meliska, nic z tych rzeczy. Można było zapomnieć. Także e, brałam dosyć mocne tabletki i po ciąży, w ciąży musiałam radzić sobie troszeczkę inaczej. Ale tutaj, e, że tak powiem, e, ktoś mi powiedział kiedyś, że jak będę miała dziecko, to te problemy ze spaniem mi się całkiem skończą. Mhm. I z zasypianiem. Nie skończyły się, a wręcz się pogłębiły. E, zacznijmy od tego, że e, początkowo, tak jak wspomniałam, e, musiałam czekać, bo mały miał jeść co cztery godziny. Później co dwie godziny, zanim go uśpiłam, ukołysałam w koszu Mojżesza, to zeszła godzina i spałam po trzydzieści minut, była przerwa trzydzieści minut i znowu wstawałam do niego i tak w kółko. No, a był ten problem właśnie, że musiałam go dużo bujać, bo nie chciał usnąć. I to zabierało mi czas na spanie, wybijało mnie ze spania całkowicie. Do tego stopnia, że wróciłam do tabletek nasennych. Miałam dwa rodzaje, jedno silniejsze, drugie słabsze. Zaczęłam od tych silniejszych, brałam połówkę i zaczęły się dopiero problemy, ponieważ organizm miałam już tak przeciążony tym wstawaniem i niespaniem, że y, tabletki zadziałały za mocno. Nie, nie w sensie, że się nie obudziłam, tylko w sensie takim, że kiedy wstałam, po prostu odcinały mnie i wywracałam się bez powodu po prostu. Nagle wstałam i leżałam już na podłodze. Innym razem miałam sytuację, że nie mogłam trafić na łóżko i yy, po prostu uwaliłam nogą z całej siły w zagłówek metalowy od łóżka, także miałam całą nogę poobijaną, bo nie mogłam trafić na łóżko, bo byłam tak otumaniona całkowicie. Bałam się tego, co będzie, jeżeli ja będę przynosić dziecko z kosza na przewijak. Nagle coś mi się stanie i ja z nim upadnę, byłam tym przerażona, więc stwierdziłam, że nie, muszę odstawić te tabletki. Przeszłam na te słabsze, które Przepisał mi lekarz i które miały być takie, że mogłam je brać codziennie, nie są uzależniające. Tyle, że po nich też nie było ciekawie, ponieważ wybudzałam się, ale byłam tak zaspana, że nie mogłam otworzyć oczu. Mogłabym przewijać, dawać jeść po prostu z zamkniętymi oczami, bo byłam tak zaspana, że się w głowie nie mieści. Trochę ten problem się rozwiązał w momencie, kiedy mój mąż wpadł na genialny pomysł podłączenia kosza Mojżesza za ucho do bujaka, dzięki czemu włączyliśmy bujak, a bujak kołysał koszem i nie musiałam siedzieć przy tym koszu i go bujać, tylko włączałam mu to, posiedziałam pięć minut i szłam spać. Ale był też taki problem, że nie wiedziałam, że nie mogę pić energy drinków. Co niedzielę miałam zawsze swoją rutynę picia jednego energy drinka, Monsterka. Skończyło się. Kiedy wypiłam go, przemęczony organizm chłonął tak kofeinę, że ym, chociaż wypiłam go do godziny pierwszej, to trzymał mnie do późna. I nie mogłam zasnąć i brałam tabletki. Jak brałam tabletki, otumaniały mnie i e, rano byłam nie, w ogóle nie w stanie zajmować się dzieckiem, więc piłam energy drinka i tak w kółko i ten organizm był tak wycieńczony, że naprawdę masakra. Musiałam znaleźć rozwiązanie tego problemu, bo przecież nie mogłam tak żyć. Więc znalazłam tabletki z melatoniną i okazało się, że działają, ponieważ zwykle tabletki takie słabsze nigdy nie działały na mnie, to bałam się, że nie podziałają, ale zadziałały z tego powodu, że e, mam przemęczony organizm. E, druga rzecz, jeżeli faktycznie mam ciężką noc, to nie monsterek, nie energy drink, który daje porządnego kopa, tylko puszka coli albo druga kawa. Nic więcej. Nie mogę zbyt dużo mieć kofeiny, ponieważ i tak wiem, że ona w mniejszym yy, stężeniu i tak da mi kopa, bo mam przeciążony organizm wstawaniem w nocy. I to były takie główne dwa problemy, które miałam na początku. Ale jak wyglądał mój dzień? Mój dzień na początku wyglądał trochę inaczej niż dzisiaj, bo yy, no, różnica była choćby w tym karmieniu w nocy, ale była też taka, że młody budził się o piątej, piątej trzydzieści, już nie chciał spać i e, ja siedziałam od piątej trzydzieści do późna, nie odsypiałam. Praktycznie przez cały ten okres czasu, jaki jest e, z dzieckiem, e, odsypiałam tylko kilka razy, ale przeważnie zawsze Nie śpię. Dużo pomogło to, jak nauczyłam go spać w łóżeczku, że o jedenastej spał w łóżeczku, w nocy spał w koszu. Później przeniosłam go całkiem do łóżeczka. Dużą zasługę tutaj przypisuję Szumisiowi Wydrze, który włączony w ogóle go uspokaja, światełko się świeci, szumi, szumi. On może spokojnie spać, bo był okres, kiedy zamiast szumisia, którego nie mieliśmy, używaliśmy suszarki i aplikacji z dźwiękiem suszarki, albo w ogóle filmiki puszczałam z suszarki z YouTube'a i non stop miałam rozładowany telefon. Teraz ten problem już go nie ma, bo szumi zastępuje wszystko, ma delikatne dźwięki, a przy tym mogę spokojnie spać. Przy suszarce też mi się zdarzało, ale to jest zbyt głośne i wymęczające człowieka. Więc wtedy dzień zaczynał się wcześniej i nie mieliśmy tych godzin spania w ciągu dnia, więc raz spał, raz nie, nie szło niczego zrobić, bo trzeba było przy nim siedzieć, bo mógł się obudzić w każdej chwili. Więc no, był taki rozgardiaż totalny. Ale od jakichś dwóch miesięcy, może krócej, mamy już taką totalną rutynę dnia i wygląda ona tak. Mały budzi się na karmienie o godzinie dwunastej, wpół do pierwszej w nocy. Potem budzi się o trzeciej, wpół do czwartej albo o czwartej. Potem budzi się szósta, siódma rano lub ósma. Karmienie jest między siódmą a ósmą trzydzieści. Codziennie wstaje o ósmej. Jeżeli on się obudzi o piątej rano i on nie chce spać, ja włączam mu szumisia, wychodzę z jego pokoju, bo śpię z nim, idę spać do sypialni, a zaglądam na kamerkę, czy on śpi. Jeżeli nie płacze, to ja w ogóle do niego nie idę, tylko idę dopiero o ósmej rano. Yy, nie zdarza się, żeby płakał, więc ja tam nie wracam. Ale przeważnie jest tak, że o tej piątej jak się obudzi, to on sypia przy tym szumisiu i ja też. I dopiero jest pobudka przed ósmą rano, o ósmej rano. No i wtedy go przebie- przebieram, przewijam, karmię, idę zrobić sobie śniadanie. Yy, chwilę porozmawiam z moją mamą przez telefon, chociaż nie codziennie, ale zdarza się. Następnie jest już godzina dziewiąta, no i chcę iść się umyć. Ja w tym czasie przeważnie jest dosyć śpiący i otulam go w wózku kocem i on usypia na dziesięć dwadzieścia minut. Ja w tym czasie się myję, ubieram. I kiedy się budzi, to stawiam wózek do okna przodem, aby mógł widzieć, co się dzieje na zewnątrz. Wózek jest przy toaletce i zaczynam robić makijaż. Około wpół do jedenastej jest marudny w cholerę i zaczyna płakać, marudzić, bo już jest blisko jedzenia, zwłaszcza jak do siódmej rano, to już w ogóle jest, yy, jest całkowicie. I co pomaga? Za każdym razem włączona płyta Shy Tokyo Hotel na piosence Dusz Monsoon. Mógłby w kółko słuchać.
Jak od razu nie załapię, że ta piosenka leci, zaczynam śpiewać. I on od razu już wie, że to jest to i on tego słucha. Czasami jest nawet tak, że ja wcale nie muszę włączyć jej w kółko, bo ona minie i lecą następne piosenki z tej płyty i on tego słucha. Yy, I jest spokojny. I tak do jedenastej. O jedenastej godzinie przychodzi moja asystentka, bo jestem osobą niepełnosprawną, mam asystenta osoby niepełnosprawnej i wyprowadza psa, bo nie jestem w stanie tego zrobić. Yy, Ja w tym czasie przygotowuję małego do spania, przewijam go, daję mu jeść, wkładam do łóżeczka, włączam szumisia, postoję jeszcze z parę minutek i powoli wycofuję się, wychodzę. I on śpi mniej więcej od jedenastej piętnaście do jedenastej pięćdziesiąt. Były czasy, że spał do czternastej. Czasem przyciągam to w ten sposób, że on się przebudzi koło dwunastej, ja mu włączam tego szumisia jeszcze raz, bo on się już wyłączy do tego czasu. Daję mu smoczek, postoję chwilę i znowu wychodzę. I e, potem te przerwy w budzeniu są coraz krótsze, one są co dwadzieścia piętnaście minut, więc nie jestem w stanie odejść za daleko. Co jest, co robię w tym czasie, gdy on śpi? No za wiele nie mogę zrobić. Chciałam nagrywać w tym czasie i próbowałam to na ostatnich filmach. No i nie do końca wyszło, zwłaszcza, po dosta- y, zwłaszcza przy ostatnim z y, tymi ciuchami moimi ulubionymi, to była masakra, bo już pod koniec latałam non-stop do niego, yy, bo wiadomo, potrzebuję ciszy do nagrania, jego, jego byłoby słychać, gdyby się rozpłakał. Więc o jedenastej godzinie nagrywanie odpada. Jak to więc wygląda? Co ja robię? Wyciągam pranie, wywieszam, chowam, yy, wyciągam naczynia ze zmywarki, chowam te naczynia, jem drugie śniadanie, czasem nie, bo zdarzy się, że nie mam już czasu. Yy, czasem wyjdę sobie gdzieś na zewnątrz koło domu, cały czas będąc na nasłuchu na telefonie, czy się nie przebudził. Daleko nie mogę wyjść, tylko tutaj, wokoło domu. Yy, robię często zdjęcia właśnie w tym okresie, kiedy on śpi o jedenastej, to biorę sobie statyw i wokół domu robię zdjęcia. Co robię jeszcze w tym czasie? No ogólnie sprzątam. Co mam do zrobienia, to robię właśnie wtedy. Jeszcze zdarza się, że gotuję i gotuję zazwyczaj większy obiad, żeby mieć na parę dni. Eee, tak to wygląda. Eee, on się budzi, staram się go przyciągnąć do trzynastej trzydzieści. Dzisiaj się udało do trzynastej pięćdziesiąt. No i zależy od dnia. Jako że mam asystenta osoby niepełnosprawnej, no to mamy taką umowę z tą asystentką, że go zabiera dwa razy w tygodniu po trzy godziny. Yy, przychodzi o czternastej, wyprowadza mi psa, ja go szykuję yy, i potem go zabieram na trzy godziny do siedemnastej, bo, osiemna-, bo o siedemnastej je, więc on musi wrócić. Yy, no i co robię w tym czasie wolnym? Yy, w tym czasie wolnym akurat go mam, nagrywam dzisiaj, yy, ale przeważnie jadę po zakupy, E, jadę czasem na szmateks, bo szukam dla niego jakichś ubranek, bo wiadomo, rośnie i trzeba nowe non stop. E, co robię? Piszę powieść. E, prawie każde wolne jest poświęcone na pisanie powieści. Kolejną rzecz, co robię? No jem obiad, ale dosyć późno, bo jem prawie w pół do piątej zawsze. Jak już obrobię się z tego wszystkiego, co sobie zaplanuję, wszystko mam totalnie zaplanowane, co, kiedy mam zrobić. No i w sumie właśnie takie rzeczy robię na tym swoim wolnym, że zajmuję się rzeczami, które lubię. Albo jadę właśnie coś załatwiać do miasta. Jest to czas, który muszę wykorzystać do maksimum, bo wiem, że jak będzie znowu w domu, to ja nie będę w stanie za wiele zrobić. A jeżeli jest w domu przez ten czas, no to przeważnie włączony jest telewizor, kładę go na macie, on się bawi, kładę go na brzuszku, czytam mu, śpiewam mu. Nie jestem w stanie z nim zrobić zbyt dużo. Kiedy jest ładna pogoda, po czternastej idziemy na spacer, ale tylko kiedy jest ładna pogoda. Dawniej wychodziliśmy o siedemnastej, kiedy właśnie za chwilę wam powiem, co się dzieje, ale ym, teraz jest chłodniej o siedemnastej, więc wychodzimy o czternastej, wracamy na piętnastą. No o piętnastej jem, ale jak go nie ma w domu, to jem dopiero w pół do piątej. Yy, I tak to wygląda. Yy, kiedy przychodzi na piątą, jest karmiony i zaczynają się godziny wycia. Ma swój humorek, że między godziną piątą a szóstą jest totalnie rozryczany, nie chce mu się spać, ciągle płacze albo marudzi. No i wtedy, żeby go uspokoić, to włączam płytę Tokio Hotel na dłuższy sposób, albo włączam jakieś piosenki i śpiewam mu, biorę go na ręce, kołyszę go, oczywiście go nie noszę, bo nie jestem w stanie, on jest za ciężki, ale e, trzymam go na kolanach i mu śpiewam, kładę go na brzuszek. Ogólnie zajmuję go, żeby on nie myślał o tym, że ma tę godzinę wycia. E, najbardziej pomaga oczywiście moje śpiewanie. Nie śpiewałam tyle od wielu, wielu lat, ile śpiewam teraz. Nie słuchałam tyle Dusz Demon Song chyba przez cały okres mojego słuchania Tokio Hotel, co słucham teraz. Po prostu w kółko. No i później jest godzina dziewiętnasta. O godzinie dziewiętnastej mój mąż go zabiera na pół godziny. Z racji tego, że on pracuje, no to nie chcę mu zawalać nie wiadomo jak czasu, kiedy on jest po pracy w domu, więc on ma swoje wolne, po pracy rozpala w centralnym, siedzi sobie na telefonie, a ja do siódmej siedzę z dzieckiem. Czasami jest bardzo, bardzo ciężko. Czasami go poproszę, żeby wcześniej go wziął albo jakoś się wymienić czasem, bo na przykład, nie wiem, chcę popisać albo coś, ale bardzo rzadko. Przeważnie zawsze jest tak, że do siódmej jest ze mną. O siódmej zabiera go mąż i idę sobie zrobić kolację. Nienawidzę jeść tak późno, ale nie mam wyboru. Jem o godzinie siódmej, czasem nie jem.
Yy, bo się tak zdarza, że czasami nie jem już tej kolacji, bo nie mam ochoty i on się nim zajmuje i przygotowuje go do spania w ciągu tego pół godziny. No a ja sobie oczywiście nie mogę odpuścić, jak na przykład jest kąpanie, yy, jak na przykład, nie wiem, yy, czegoś nie wie, to ja już tam lecę, ja już tam jestem i choćbym miała być tylko naocznym świadkiem siedzącym z boku, to ja muszę być. I yy, chociaż jestem totalnie zmęczona, muszę być. To jest, to jest czasami aż chore i wiem, że nie powinnam tego robić, ale tak niestety bywa. Później yy, mam czas wolny od tej siódmej do siódmej trzydzieści, tak jak mówiłam, jem. Yy, idę się myć. Czasami jestem tak zmęczona, że nie mam ochoty nawet się myć, ale idę na siłę. I po prysznicu czy kąpieli czuję się już znacznie lepiej. I do godziny dziesiątej tak się nie zastanawiam, co ja takiego robię. Ehm, przeważnie w tych godzinach, no to szykuję się do spania i czeszę ciało y, szczotką, dlatego że po ciąży niestety nie jest już takie, jakie było. I trzeba i czesać brzuch, i czesać uda, żeby w miarę to się jakoś y, po prostu poprawiło. No i później po tym y, czesaniu y, nakładam balsamy, oglądam telewizję, czasem piszę, no zależy od dnia i zależy od tego, jak bardzo jestem zmęczona w tym, co robiłam przez cały dzień. E, no a o dziesiątej godzinie punkt idę spać. E, góra w pół do jedenastej, ponieważ wiem, że zaraz będę miała pobudkę w nocy i muszę mieć stałe godziny budzenie się, żebym była w stanie e, wstać i zasnąć o własnych siłach, bez tabletek, bez wspomagaczy, bez niczego. No i w sumie doszliśmy do ostatniego punktu zaplanowanego na ten filmik, czyli moja rana po cesarce, którą mam tutaj. E, jak z nią było? No to tak, e, jeżeli chodzi o ten filmik, który miałam wcześniej, tam o porodzie, no to jeszcze miałam wtedy te wszystkie szwy i później te szwy zostały mi wyjęte w siódmym dniu. Do dziewiątego dnia po porodzie chodziłam tragicznie, e, ponieważ ciągły mnie szwy do siódmego dnia, a później to wszystko jeszcze się normalizowało. Też e, e, ta rana e, była ciągle przemywana i ciągle pryskana okteniseptem. E, wszystko z nią jest ok. Na ten moment mam jakiś taki kawałek e, blizny. Ona była taka, teraz jest taka, po prostu się zmniejsza. Jest to taka kreska brązowa, którą mam pod brzuchem. No i codziennie smaruję ją kremem na blizny, ale nie wiem, czy ona zniknie, czy, czy zblednie. Na razie na to się nie zanosi. I w sumie to wszystko, co miałam dzisiaj Wam do opowiedzenia w nagraniu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, że zostawicie uniesione łapki za moją paplaninę, yy, komentarze I e, oczywiście zasubskrybujecie kanał. Nie mam pojęcia, kiedy dodam filmik. Zawsze sobie obiecuję, że w przyszłym tygodniu nagram po nagraniu tego, który nagrałam. I jakoś mi się nie udaje, więc nie mam pojęcia, jak będzie z kolejnym filmikiem, ale mam nadzieję, że będziecie ciągle tu wpadać na mój kanał, odświeżać stare filmy albo szukać takich, których jeszcze nie oglądaliście i wciąż będziecie o mnie pamiętać. Do zobaczenia w następnym filmie. Na razie.